Witam Cię serdecznie i dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o y, sabotażyście, o Twoim wewnętrznym sabotażyście, który jest Twoim wewnętrznym wrogiem. I uważam, że ten temat jest ważny, ponieważ y, pracuję z kobietami od dwunastu lat i ten wewnętrzny sabotażysta, ta część nas, która uważa, że nie zasługujemy na dobre rzeczy, ona bardzo często nam bruździ i ona, ten sabotażysta, realista, którą mi to się nie uda, ona dzięki niej, dzięki niej tak naprawdę nie realizujesz swoich e, najgłębszych pragnień, marzeń i wizji. I jak to w ogóle jest możliwe, że my same sobie podkładamy nogę? Jak to jest możliwe, że my same strzelamy sobie w kolano? No właśnie, tak naprawdę miał, e, to jest tak, jakbyś miała dwie głowy, <laughs> dwie osoby w sobie, tak? I ta jedna osoba, ona jest Twoją cheerleaderką, ona zawsze Ci kibicuje, ona Cię inspiruje do tej następnej wersji siebie, do tego życia w swoim potencjale, do soczystego życia, do realizacji właśnie swoich pragnień. Natomiast ta druga część będzie podkładała tej pierwszej nogę i będzie Ci ciągle mówiła, że, mm, że to nie jest dla Ciebie, że kim Ty jesteś, żeby, że inni ludzie to mogą oczywiście to mieć, takie pieniądze, takiego partnera, takie lekkie życie, no ale ty, ty na jakimś poziomie nie zasługujesz na tym. I kiedy twój sabotażysta wchodzi w ciebie i dochodzi do głosu, to tak naprawdę powoduje, to jest pewna forma nienawiści do siebie. Ten sabotażysta powoduje, że e, nie jesteś, zaczynasz być niespójna i nie jesteś konsekwentna. Co to oznacza? Oznacza to, że myślisz jedno, mówisz drugie, robisz trzecie, tak? Nie ma w tym tej konsekwencji, bo w którymś momencie twój sabotażysta mówi stop. I właśnie włączają się takie, no kim ty jesteś, żeby, albo to za dobre, żeby było prawdziwe. Więc za chwilę coś, no, coś musi się zepsuć, a tak naprawdę ja to sama zepsuję. I teraz tak, kilka przykładów takich prostych z życia. Możesz mieć super figurę, bo na przykład schudłaś, zadbałaś o siebie, ale ciągle widzisz siebie jako osoba gruba, jako osoba otyła, jako osoba nieatrakcyjna. Co wtedy robi twój sabotażysta?
Oczywiście powoduje efekt jojo, tak? I powoduje, że wracasz do tej starej wersji siebie, od której tak się chciałaś uwolnić. Inny przykład. Jesteś w jakimś super miejscu, jesteś w jakimś super, nie wiem, na wakacjach, w jakimś pięknym hotelu, w jakimś pięknym miejscu w naturze, ale i tak twój sabotażysta, ponieważ ty być może nie czujesz się dobrze ze sobą, będzie ci mówił, uh-uh, nie będziesz się dobrze bawić. Ja i tak ci to doświadczenie zepsuję. Bardzo często, jak pracuję z kobietami na temat relacji z mężczyznami, po długim czasie, czy po jakimś czasie przyciągania byle jakich partnerów, pojawia się ten mężczyzna, którym naprawdę jesteś zachwycona, który jest taki, jaki po prostu chciałaś, żeby był. No i właśnie. I odpalają się te wszystkie lęki, bo sabotażysta to są lęki, sabotażysta to są wątpliwości, sabotażysta to jest co jak się nie uda. No i oczywiście to jest ta czarna godzina, którą my same de facto sobie sprowadzamy. To jest takie self-fulfilling prophecy, tak? Czyli to jest taka przepowiednia, która się zaczyna spełniać. I tak naprawdę ty jesteś, jesteś swoim wrogiem, ty jesteś swoim największym wrogiem, tak? I yy, kiedy walczysz sama ze sobą, bo są w tobie, tak jak ci powiedziałam, te dwa kawałki ciebie, jakby dwie głowy, tak? Jedna mówi, ale tak, chcę tego, to jest moja wizja, moje serce się otwiera, jak o tym mówię. A druga mówi, hmm, za dużo byś chciała. W twoim wieku, z twoim wyglądem, jak zwał, tak zwał, nie? Z twoimi zasobami jesteś za stara, za głupia, za, za mądra, za niezależna, whatever. I sabotażysta będzie ci podcinał skrzydła. I na przykład może to być właśnie o, z mężczyznami, to jeszcze jest tak, że jak przyciągniesz tego fajnego partnera i włącza ci się to it's too good to be true, za dobre, żeby było prawdziwe, to włącza się też taki imposter syndrome, tak? Czyli ten syndrom oszusta. Ja nie zasługuję na tego mężczyznę i często co wtedy robicie? Wy, ponieważ na jakimś poziomie nie chcecie być odrzucone, to będziecie sprawiały, żeby ten mężczyzna was odrzucił. Wy będziecie się tak zachowywać, przepraszam, albo on was odrzuci, to jest druga rzecz, źle powiedziałam, albo wy go odrzucicie pierwsze. Tak. Najpierw wy zaczniecie się tak zachowywać, żeby go odrzucić jako pierwsze. No albo jeżeli to wam się nie uda, bo on nadal będzie wami zainteresowany, to będziecie go sobie tak obrzydzać i siebie obrzydzać jemu, że no dojdzie do tego, że on was odrzuci.
I będzie to ten początkowy okres danej znajomości i będziecie mówić sobie, okej, no lepiej, że odrzucił mnie teraz, na przykład po dwóch miesiącach, niż jak bylibyśmy ze sobą dwa lata, już bym była w pełni zakochana i w ogóle zaangażowana i tak dalej. Więc oczywiście wchodzi ta racjonalizacja, ale efekt jest taki, że dokładnie strzeliłaś sobie w kolano, bo chciałaś mieć fajnego partnera, taki się pojawił i ty właśnie sobie to sama na własne życzenie spieprzyłaś, tak? I teraz co się dzieje, co w ogóle robić z tym sabotażystą, jak on działa, tak? Po pierwsze należy go rozpoznać i ja zawsze mówię, rozpoznaj ten jego głos, ponieważ sabotażysta daje ci cały, cały self-talk. Jesteś za głupia, to jest zbyt ryzykowne, to się nie uda, to jest za dobre, żeby było prawdziwe i tak dalej, i tak dalej. Więc możesz sobie wręcz po, pospisywać te wszystkie słowa i frazy, które twój sabotażysta wykorzystuje w komunikacji z, z tobą, tak? I co może się stać, jeżeli ty zrezygnujesz de facto ze swojego danego pragnienia, czy marzenia, czy celu? Zaczniesz siebie przekonywać, w racjonalizujący, racjonal-, korzystając właśnie z tej racjonalizacji, że, że tobie to nie jest potrzebne, że po co ci właściwie ten mężczyzna, że y, po co ci figura, no nie wiem, taka a taka, z taką i taką ilością kilogramów i takim wyglądem, jak i tak nie startujesz na Miss Świata i tak dalej. Zaczniesz sobie racjonalizować, a de facto zaczniesz mm, akceptować niższe standardy, tak? I teraz tak, jakie jest rozwiązanie, które, do którego Cię zapraszam? Przy okazji, jeżeli ten filmik Ci się podoba, to zasubskrybuj, daj lajka, zostaw komentarz oczywiście, żebyś miała też do tych treści po prostu dostęp, jak one będą się sukcesywnie na tym kanale pojawiać. Co Ty masz zrobić? Masz rozpoznać swojego sabotażystę. Ja kiedy pracuję z moimi klientkami, a pracujemy głęboko, pracujemy również z energią, to spotykamy się, spotykasz się wtedy z tym swoim aspektem i możecie sobie na bardzo takim głębokim poziomie porozmawiać i wtedy masz wglądy, do których w codziennym życiu nie masz, nie masz w ogóle dostępu, tak? Ale możesz tutaj to, co możesz zrobić sama, rozpoznaj swojego sabotażystę, wypisz sobie te wszystkie przekonania, y, które wynikają z jego komunikacji a propos Ciebie, oczywiście y, te limitujące przekonania i zacznij każdy z nich podważać. Jakby to było, gdyby to nie była prawda. Y, Kim jestem beyond that? Kim jestem poza tym przekonaniem, tak? Kim jestem więcej poza tym? I możesz sobie Wykreować, stworzyć, ja to nazywam mantrami, swoje własne mantry. Mantry, y, różnica między mantrami a afirmacjami, mantry dajesz w to więcej emocji i po prostu e, ucieleśniasz to w szybszy sposób. I na przykład ja już jestem tą kobietą, która z lekkością i łatwością przyciąga to, co, czego pragnie. Ja już jestem tą kobietą, która asertywnie mówi ludziom prawdę w oczy. Ja już jestem. I oczywiście wymyśl sobie takie dwa, trzy, z którymi chcesz pracować, które sobie po prostu będziesz codziennie powtarzać. Bardzo ważne w pracy z sabotażystą jest też to, żeby wiedzieć, że to jest ten Twój cień i to nie chodzi o to, żeby go teraz skierować na wygnanie, na banicję, bo jak Ty skierujesz go na banicję, na Syberię, to on i tak Ci wywali w najmniej oczekiwanym momencie. Ważne jest, żeby go poznać, żeby go polubić i żeby go zintegrować. W taki sposób, żeby ten Twój sabotażysta, żebyś nie musiała już z nim walczyć, bo jak walczysz de facto sama ze sobą, to zawsze przegrasz, tylko żeby zintegrować ten cień i żebyście zaczęli grać do jednej bramki. I jeżeli słuchając tego czujesz, że właśnie ten Twój sabotażysta to jest taki temat, który, który dużo Twoich pragnień i celów już Ci zniszczył i zrujnował od wewnątrz, bo jest to ten Twój właśnie wewnętrzny wróg i nie chcesz już walczyć i jesteś gotowa, żeby rozpoznać te wszystkie wzorce, żeby je uzdrowić i mm, jesteś gotowa na wykonanie tej głębszej pracy, która spowoduje, że zintegrujesz swojego sabotażystę raz na zawsze i będziesz mogła realizować swoje cele i marzenia w znacznie łatwiejszy, lżejszy sposób, to zapraszam Cię serdecznie na sześćdziesięciominutową konsultację wstępną, gdzie przyjrzymy się Twojej sytuacji i powiem Ci, jak dokładnie w Twoim indywidualnym przypadku mogę Ci pomóc. Wspólnie zdecydujemy, czy chcemy razem pracować. Na dole będziesz miała y, oczywiście y, mój adres mailowy oraz, y, oraz link do, do Facebooka, więc też możesz tutaj skorzystać i po prostu napisać do mnie na Messengerze. I pamiętaj, jeżeli ten filmik Ci się podobał, zasubskrybuj ten kanał. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci pięknego dnia.